Po wybudowaniu domu zaczęliśmy myśleć o wentylacji mechanicznej. Niestety po wybudowaniu, a nie przed, ale jeszcze w stanie kompletnie surowym, nawet nie deweloperskim, więc jeszcze była możliwość coś zrobić. Firmy od rekuperacji za instalację bez jednostki, bez rekuperatora wyliczają od jakichś tam 6 do 8 tysięcy za poprowadzenie instalacji, ale że człowiek jest oszczędny, postanowiliśmy, że zaoszczędzimy i sam se zrobię. Więc na wszystkie rury wydałem około 3200, 3,5 tysiąca może max i tyle. Zostaje zakup jednostki takiej czy innej i da się dużo zaoszczędzić na tym wszystkim. Także zaraz Wam pokażę, jak to nam wyszło. Chciałem Wam pokazać, jak poprowadziłem rury do rekuperacji. Już co prawda na górze mamy ułożony styropian, ale nie pomyślałem wcześniej o tym. Styropianu jest 2 razy 4, czyli 8 cm. Rury mają bodajże 70 mm, czyli się na pewno kryją w styropianie. Tutaj w tym pokoju przychodzą od dołu tymi metalowymi 160-kami dwie rury. Jedno to jest doprowadzenie powietrza, drugie jest odciąg. Tu akurat jest odciąg, a z drugiej strony jest wydmuch z rekuperatora. Z tego rozdzielacza idą na mokre pomieszczenia, czyli do łazienki, do kuchni, do spiżarni, do pralni i jeden krótki, który się kończy pod podłogą do WC pod schodami. A ten rozdzielacz wywiewny to jest na pokoje, do salonu, dwa anemostaty i do sypialni naszych oraz na górę, na poddasze do dwóch pokoi, bo nam wyszły dwa pokoiki na górze na poddaszu. A tutaj jest zostawiony zapas w razie kiedyś jakby przyszło nam zrobić łazienkę, to jest zostawiony zapas na wywiew, który będzie ukryty pod wełną, ale już będzie, więc nie będzie trzeba. No nie wiem, czy byłoby to możliwe, żeby rozkuć znowu do rozdzielacza, raczej mało prawdopodobne. W razie jakby trzeba było zamontować jeszcze jeden wywiew. Rozdzielacze są dwunastki. Ja złapałem sobie oprócz dybli szybkiego montażu, złapałem jeszcze taśmę perforowaną, żeby nie wstawało. I tyle. Widać, że ktoś tam podeptał. Może ja, może. Pewnie ja.
Wszystkie rury są też łapane taśmą perforowaną co jakąś tam chwilę. I ważne jest, z tego co mówił gość, który mi to projektował, żeby przy takich krótkich odcinkach, tak jak tutaj mamy po prawej stronie, żeby nie robić w linii prostej bardzo krótkich odcinków, tylko żeby w razie możliwości jakimś łukiem nadać trochę dystansu, żeby te rury miały. Tak jest tutaj zrobione. Tak samo są tutaj łuki porobione, jak się dało. Tutaj jest puszka nawiewna akurat do salonu, będzie nad stołem. To zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy od spodu, jak to wygląda. I ta następna w salonie nad oknem na taras. I tutaj dwa wywiewy. Jeden będzie w kuchni, ten po lewej stronie przy murłacie i drugi będzie w spiżarni. I tak to wygląda z tej strony. Zobaczymy na dole teraz. Tu jest wywiew z góry. Jesteśmy w salonie nad oknem tarasowym. On będzie przedłużany jeszcze, będzie rurka dodawana, bo będą sufity obniżone z powodu takiego, że będziemy grzać też kominkiem. Będą przewody z powietrzem pod sufitem do pomieszczeń poprowadzone. Tutaj jesteśmy w kuchni. No niestety nie w każdym miejscu udało mi się w tej riwie wyciąć bez strat przepust na te rury, także w niektórych miejscach popękało, trzeba będzie uzupełnić. Pewnie wełną, bo zostanie na pewno wełny. I w spiżarni właściwie jest to samo, jak w każdym pomieszczeniu. W spiżarni też jest wywiew, jak i w łazience. Nasza rekuperacja zaczyna się w garażu, właściwie będzie zaczynać, bo na razie są tylko rury wyprowadzone. Strzałka w dół to jest powietrze, które jest nawiewane do domu, natomiast strzałka do góry w stronę jednostki to jest powietrze, które jest wyciągane, czyli z pomieszczeń mokrych, łazienka, kuchnia i tak dalej. Nad garażem będzie zrobiony taki troszeczkę stryszek z krokwi, które mi zostały. Tam jest około niecałe 2 metry do szczytu, także w szczycie można stanąć. Tam będzie jednostka stała, która nie będzie przeszkadzała.
I tutaj widać mniej więcej, o co chodzi. Tutaj idzie ta jedna rura w górę idzie do rozdzielacza nawiewnego, który na pokoje, na sypialnię będzie nawiewał. Natomiast tamta idzie na drugą stronę domu i wyjdzie od spodu rozdzielacza, który wyciąga wilgotne powietrze. To jest ta rura, która wyciąga powietrze z rozdzielacza. I ona idzie do góry. Dodatkowo w każdym pomieszczeniu, gdzie jest wyciąg, no nie w każdym, bo wiadomo, nie w wiatrołapie, nie w spiżarni, ale w łazience, w WC pod schodami i w kuchni, w okolicy kuchenki są doprowadzone kable i będą zainstalowane włączniki takie dzwonkowe, które mają wyzwolić szybszy bieg rekuperatora. Jakaś tam opcja jest podobno. Jeszcze nie wiem, czy to faktycznie będzie tak działać, ale taki jest plan, żeby po włączeniu przycisku, żeby rekuperator wszedł w jakiś tam tryb wyciągu przez kilkadziesiąt sekund i wtedy przemieszał dosyć szybko to powietrze. Także przy sedesach i przy kuchence w kuchni będzie taki przycisk. Zobaczymy, czy będzie to działać.